Dzień dobry, witajcie. Tutaj Ziggy z Teksasu. Dziś nadaję ze Spring Branch w środkowym Teksasie. Moi drodzy, jest jeszcze upalnie, jest późny wieczór, 18:30, 32 stopnie Celsjusza na zewnątrz. Pytacie, dlaczego ja mówię temperaturę w Celsjuszach? Ponieważ większość z Was, prawdopodobnie 90% albo więcej z Was słucha mnie z krajów, w których temperatura jest wyrażana w stopniach Celsjusza, a ci, którzy mieszkają w Stanach Zjednoczonych, to prawdopodobnie i tak będą wiedzieli, czym jest Celsjusz. Gorąco. Gorąco, moi drodzy, jeszcze lato nie ustępuje i tak będzie przez przynajmniej co najmniej kolejny tydzień. Moi drodzy, zastanawiałem się po ostatnim poranniku, w którym mówiłem o tym, że ludzie znikają ze świata, znikają ze społeczeństwa. I większość z Was odczytała poprawnie to, co chciałem przekazać. I dodawałem też w tym materiale, że byłem zainspirowany przekazem Carla Junga, który został też wyrażony w jednym z amerykańskich filmów w wersji anglojęzycznej. Ale jak się okazało, szybko, lotem błyskawicy pojawiły się też wersje polskie, bądź też z tłumaczeniem sztucznej inteligencji, więc kilkoro z Was też miało okazję wysłuchać tamten materiał. Jednakże mój materiał był inspiracją, ale oparty jednocześnie o moje własne przemyślenia, jak i rozmowy z moimi duchowymi przyjaciółmi.
Tak, moi drodzy, czas na zmiany, czas na podejmowanie decyzji. To nie zaczęło się tylko od raportu Ani Architektury. Te decyzje były podjęte przez nas wcześniej, przeze mnie również, więc czas, ażeby te zmiany zrealizować. Ale nie martwcie się, nigdzie nie odchodzę, przynajmniej na razie. To będzie ewolucyjne, bo jest tu jeszcze wiele do zrobienia. Chyba że Stwórca albo moje wyższe ja zdecyduje inaczej. Moi drodzy, dzisiaj chcę porozmawiać o niepokoju, który jest w nas wielu. O wojnie, o tym, że dziś zewsząd, z prawej, z lewej strony płyną słowa, które utwierdzają nas w tym, że właściwie wojna już jest, że ona się albo zaczyna już jutro i mówią o tym prawie wszyscy. Jasnowidzowie, czarnowidzowie, ale też znani youtuberzy, po których byś się pewnie nie spodziewał takiej narracji. Mówią, że tak, ona już jest. Czy naprawdę? Skąd biorą się wojny? Czy myślisz naprawdę, że wojny się po prostu wydarzają tak jak katar na jesień? Czy myślisz, że wojny to po prostu przypadek i zbieg różnych okoliczności, który spowodował, że mieliśmy to nieszczęście żyć właśnie w takim czasie, kiedy one nastąpiły? Moi drodzy, nie. Moi drodzy, nie. Jesteśmy w jednym polu, polu świadomości, które to pole jest energią. I ta energia zasilana przez każdego z nas przybiera określoną postać. Jest albo energią w swojej przewadze niszczącą, albo energią budującą. Albo ta energia zostanie zamieniona w siłę i przemoc, albo zostanie zamieniona w moc i twórczą doskonałość. To wszystko zależy od nas. Mówię o tym od wielu lat, ale zanim przejdę do dalszej części tego porannika, to przeczytam wam wiersz i zaręczam wam, nie umawiałem się z autorką tego wiersza, Elą Korzeniewski. Wysłała go do mnie 2 dni temu. Tytuł tego wiersza: Nigdy więcej wojny.
Głęboko w to wierzę, że nastąpi pokój, ale najpierw zacząć musimy od siebie. Czy mamy wpływ na to, co dzieje się wokół? Czy dostrzegamy, że świat stoi w potrzebie? Żadna siła z zewnątrz spokoju nie wróci. Każda interwencja prowokuje opór. A może wystarczy, by przestać się kłócić, zamiast w przypływie złości sięgać po topór. Wejść w siebie, zapukać do serca własnego i odnaleźć w nim tlące się światło mocy, danej nam przez źródło wszystkiego dobrego, zapomnianej w mrokach tysiącletnich nocy. Lecz czy to wystarczy, aby zło wytrzebić? Na pewno osłabi, zło żywi się lękiem. Przez strachy, nienawiść musimy się przebić z miłością, radością, chronić przed występkiem. Jakimkolwiek, w myślach, w mowie, w brzydkich słowach, unikać nieporozumień oraz sporów, zamienić gniew w zrozumienie. Bądź gotowa, gotowy nie dopuszczać myślowych stworów. Mowę nienawiści przemień we współczucie, a tam, gdzie cierpienie, niech wróci nadzieja. To by było tak w telegraficznym skrócie. Wypuść światło z siebie, niech cud się zadziewa. Oddychaj powoli, spraw, by światło twoje stało się częścią radosnej, świetlnej fali, otulającej wszystkich ludzi spokojem, tak aby w sercach pokojem się stali. I niech będzie pokój, nigdy więcej wojny. No, bardzo ci dziękuję, Elu. Popatrzcie, jak to się dzieje. Koincydencja? Właśnie myślami ściągnąłem Elę albo Ela mnie, bo zamierzałem zrobić ten porannik o pokoju. Nie będę wiele gadał dzisiaj, nie będę wiele mówił, bo tu każde słowo jest zbędne. To, co napisała Ela, jest jak najbardziej właściwe, ale chcę wam przeczytać urywek z książki Lwa Tołstoja Królestwo Boga w Tobie. Nawiasem mówiąc, fantastyczna książka. Lew Tołstoj w tej książce napisał rozdział 6, który zatytułował Stosunek współczesnych ludzi do wojny. Oczywiście współczesnych jemu, ale czy tu coś się zmieniło? Posłuchajcie sami.
Rozwiązanie problemu sprzeczności między organizacją życia a społeczną świadomością możliwe jest na dwa sposoby. Albo przez zmianę modelu życia, albo przez zmianę poglądów. Wybór, jak się wydaje, nie podlega wątpliwościom. Człowiek może przestać robić to, co uważa za szkaradne, ale nie może przestać uważać za szkaradne tego, co nim jest w istocie. Tak więc dokładniej, cała ludzkość może przestać robić to, co uważa za złe, ale nie może nie tylko zmienić, ale nawet zatrzymać choćby na chwilę procesów oświecenia i poszerzenia świadomości tego, co jest złem i co nie powinno zaistnieć. Wydaje się, że wybór pomiędzy zmianą stylu życia a świadomością zła powinien być jasny i nie wzbudzający wątpliwości. I dlatego wydaje się być nieuchronnym dla społeczności naszego czasu zdystansowanie się od pielęgnowania pogańskich form życia, a skupienie się na wyznawanych podstawach celem zbudowania swojego współczesnego życia. I być może tak by się działo, gdyby nie istnienie prawa inercji, tak samo integralnego z życiem ludzi i narodów, jak integralnie jest w ciałach nieożywionych, sformułowanych wobec ludzi prawem psychologicznym, bardzo dokładnie wyrażonym w Ewangelii słowami: i nie szli ku światłu, bowiem zamiary ich były nieczyste. A prawo to opiera się nie na tym, że większość ludzi kieruje myśli nie w stronę poznania prawdy, ale na poszukiwaniu uwierzytelnienia, że oni mają rację. Tak, wojny biorą się z niepokoju. Nigdy nie da się walczyć o pokój. Oksymoron. Jeśli ktoś wam tak mówi i wzywa do wojny o pokój, to wiedzcie, że jest zdrajcą pokoju. Nie ma czegoś takiego. Czy ty to czujesz? A może kwestionujesz to, co ja powiedziałem i zda ci się, że najwyższy czas rozpocząć taką wojnę o pokój. Czy czujesz wtedy, co jest w twoim sercu? Czy czujesz, kiedy wyrażasz taką myśl albo ją artykułujesz, że chcesz, aby walczono o pokój?
Okej, wejdę w to. Jeśli taka myśl przyszła ci do głowy, że czas z czymś tam skończyć i walczyć o pokój, to mam nadzieję, że wiesz, z czym wiąże się walka. Walka to zabijanie, unicestwianie jednych przez drugich. Zatem mam pytanie. Kogo masz na myśli? Kogo chcesz zabić, by osiągnąć pokój? I czy na pewno go osiągniesz? Czy zabicie tych, którzy tworzą w twoich sercach obawy i niepokój, przyniesie pokój tobie? I czy przyniesie ci spokój, spokój serca? Pomyśl o tym, kiedy wyrażasz to zdanie, że o pokój trzeba walczyć. Skąd się to bierze? Z niepokoju. Wojny tworzą się poprzez wzbudzanie niepokoju w twoim sercu. Niepokoju o różne rzeczy. O twoje zasoby, zasobność, o życie, o przestrzeń, o twoje zasoby twojego bogactwa albo twojej biedy. Niepokoisz się, że coś, co jest dla ciebie wartością, możesz to stracić. Odpowiedz sobie zatem na pytanie, co jest dla ciebie największą wartością i czy warto toczyć bój, walkę, wojnę o tą wartość. Co jest taką wartością? Twój dom, twój samochód, twoje pole, twój bank i zasoby, które w nim zgromadziłeś? Czy może jednak coś innego? Pomyśl o tym, co chcesz zrobić dla następnych pokoleń, dla siebie samego, ale dla twoich dzieci również. Co chcesz osiągnąć? Czy masz w swoim sercu pokój? Niepokój bierze się z bardzo drobnych rzeczy. Z osądów, z obwiniania, z poczucia braku, z poczucia niespełnienia, z poczucia zazdrości o to, że ktoś ma coś, czego ty nie masz, albo ma więcej niż ty masz tego właśnie.
To nie będzie długi porannik. Moi drodzy, chciałbym, żebyśmy dziś w tym poranniku pomedytowali. Właściwie to ja przeczytam taką medytację dla pokoju i jeśli chcielibyście się włączyć do tego, by przekazać to dalej, to ja was zachęcam. Moi drodzy, bez zbędnych słów zapraszam do medytacji i muzyki, która będzie jej towarzyszyła. Usiądź wygodnie. Zamknij oczy. Pozwól swojemu ciału odprężyć się. Poczuj, jak z każdym wydechem opuszcza cię napięcie. Poczuj, jak twój oddech staje się głębszy, coraz głębszy i spokojniejszy. Z każdym wdechem wdychasz spokój. Z każdym wydechem wypuszczasz to, co już zbędne. Niech twój oddech będzie mostem między tobą a światem. Teraz skup się na sercu. Poczuj jego ciepło, jego rytm, jego obecność. W twoim sercu tli się światło. To światło dla pokoju. Poczuj, jak ono zaczyna się rozszerzać. Najpierw wypełnia twoją klatkę piersiową, potem ogarnia całe ciało. To światło mówi: niech będzie pokój, nigdy więcej wojny.
Wyobraź sobie teraz Ziemię, piękną, niebieską, unoszącą się w ciszy wszechświata. Wokół niej zaczyna świecić Twoje światło. Ciche, łagodne, przenikające chmury, oceany, góry i miasta. Wnika do ludzkich serc. Zobacz, jak ludzie na całym świecie zatrzymują się, zamykają oczy i zaczynają czuć to samo światło w sobie. Wszyscy razem wysyłamy jedną myśl. Niech zapanuje pokój. Nigdy więcej wojny. Tam, gdzie był gniew, pojawia się zrozumienie. Tam, gdzie była nienawiść, kiełkuje współczucie. Tam, gdzie było cierpienie, wraca nadzieja. Oddychaj powoli. Niech Twoje światło będzie częścią większej fali. Fali pokoju obejmującej cały świat. Każdy człowiek, każde zwierzę, każda istota może poczuć ten spokój. Powtórz teraz w ciszy serca. Niech będzie pokój. Niech będzie pokój. Nigdy więcej wojny. Pozostań jeszcze chwilę w tej przestrzeni światła i miłości, wiedząc, że ta medytacja ma znaczenie. Twój wewnętrzny pokój zasila pokój świata. Kiedy poczujesz się gotów, weź głęboki wdech i powoli otwórz oczy. Zachowaj w sobie to światło i nieś je dalej każdemu napotkanemu człowiekowi. Niech pokój będzie z Tobą i przez Ciebie z całym światem. Kocham Was.
Jam jest. My jesteśmy. Czy towarzyszyły lub towarzyszą Ci te pytania? Kim jestem? Gdzie tak naprawdę jestem? Po co tu jestem? My, istoty źródła, wieczne, unikalne i świadome manifestacje wszystkiego, co istnieje, będące energią bezwarunkowej miłości i nieskończonej mądrości, posiadające wolę tworzenia, piękna, doskonałości i radości, a obecnie doświadczające życia w ludzkich ciałach fizycznych, dzielimy się z Tobą naszymi odpowiedziami. Jesteśmy wolną wolą. Jesteśmy szacunkiem dla wszystkiego, co istnieje. Jesteśmy wolnością i suwerennością. Jesteśmy wiecznym życiem. Jesteśmy kreacją. Jesteśmy ekspresją darów i talentów. Jesteśmy dobrostanem. Jesteśmy światłem, przejawem najwyższej inteligencji i bezwarunkowej miłości. Jesteśmy unikalną manifestacją źródła. Jesteśmy wszystkim. Jesteśmy w stałym połączeniu ze źródłem. Istniejemy w nieskończonej przestrzeni fluktuacji kwantowych. Istniejemy w doświadczeniu życia w przestrzeni elektromagnetycznej, będąc wielowymiarową świadomością. Istniejemy w wiecznym tu i teraz. Naszym celem jest być w kreacji, współtworzyć doskonałość przestrzeni elektromagnetycznej, być ekspresją w doświadczaniu, być emanacją unikalnego daru, być w ewolucji ducha i świadomości, uczestniczyć w transformacji umysłu ego w najwyższą inteligencję, być, by zrozumieć rzeczywistość.
Twoje własne zrozumienie tych odpowiedzi należy do Ciebie. Intencją naszą jest podzielenie się wiedzą i inspiracja, abyś mógł otworzyć się na więcej.